Co się dało wynieść.
A czy jakieś zabawki zabierałeś ze sobą, Bartku?
Tak.
Co takiego?
No różne y, samochody, miśki, lalki.
Dzisiaj dostaniecie plecaki, pierwsze plecaki od Caritasu. Caritas przekaże dzisiaj w sumie tysiąc pięćset takich plecaków.
Ziemia i niebo wyśpiewuje człowiek, co mu w duszy gra. Śpiewa mama, tata i ja. Chrześcijanin śpiewa w drodze do nieba. Chrześcijanin śpiewa, co mu w duszy gra. Chrześcijanin śpiewa w drodze do nieba. Chrześcijanin to ja.
Wszyscy pokazujemy.
Chrześcijanin śpiewa
I maszerujemy! Wszyscy nóżki w górę!
śpiewa, co mu w duszy gra. Chrześcijanin śpiewa w drodze do nieba.
Chrześcijanin to ja.
Cały świat zaśpiewa,
Dziś pierwsze plecaki trafią do dzieci, a to od nas wszystkich zależy, czy napełnią się uśmiechami. Żeby tak się